Uwaga! Za 3 sekundy nastąpi zamiana płci.
Co? Co to ma być?
Jak ja wyglądam? Jak ja brzmię? WTF! Co się dzieje? Myra, Myra, Myra.
O Boże, ty też?
Co się dzieje?
Nie wiem, Aurora, ale wyglądamy hot.
Real. Wiesz, jak długo tak będziemy wyglądać?
Nie, ale mam nadzieję, że niedługo, bo mam za tydzień pazy i zabiję, jak mi przepadnie termin.
Czuję się tak nierealnie. Może to sen? WTF. Coś ty odjebała.
To nie sen. Zjebałam się z łóżka. Bolało.
XD.
Następnego dnia.
Myślisz, że wszyscy są zamienieni?
Pewnie ta. Nie mogę nikogo rozpoznać.
Właśnie ja też. Wkurza mnie to bo nie mogę znaleźć Noaha.
Ja nikogo! Nawet z naszej klasy nikogo nie poznaję. Dobra, lecę do łazienki, zaraz wrócę.
Tylko sobie nie pomyl i nie wejdź do złej.
Wiem, wiem.
Posuń się i tak się w tych drzwiach nie zmieścisz.
Przestaniesz już?
A ty co tu robisz w damskiej łazience?
Przestaniesz ją wyzywać?
Jak mi się znudzi, to może. Wywalaj stąd.
A co jeśli nie wyjdę?
To ci przywalę.
Tak.
Ała. Co ty sobie wyobrażasz, żeby dziewczynę bić?
Wiesz, teoretycznie.
Wyjdź stąd już.
Obronił mnie. Słodki przez następne kilka dni.
Mam już dość. Chcę już być sobą.
A dla mnie w sumie jest ciekawie.
Hej.
Hmm?
Chciałabym ci coś powiedzieć.
Zostawię was, powodzenia.
No co jest?
Już od jakiegoś czasu. Podobasz mi.
Co ty robisz?
Nie chcę cię z nią widzieć.
Hmm? A czemu? Zazdrosna?
Nie jestem.
Lubisz mnie, co?
Uwaga! Powrotna zamiana płci nastąpi tylko za 3 sekundy.
Hmm?
I co teraz mi powiesz, hm?